Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś będzie trochę poważniej, opowiem Wam o tym, co wydarzyło się wczoraj w mediach, w mediach społecznościowych, chociaż nie tylko. Ta sprawa dotyczy byłej uczestniczki Top Model Samueli Górskiej. Od razu Wam powiem, że jest naprawdę bardzo grubo. Wydaje mi się, że to jest kwestia, którą warto jest poruszyć, bo po pierwsze o takich sprawach warto rozmawiać, a po drugie chciałabym Wam dać taki background do tej sytuacji z punktu widzenia byłej <laughs> modelki i odnieść um, tę sprawę do tego, jak wygląda branża modowa i czy modelki mogą mieć własne spojrzenie na świat, mogą wyrażać się w kwestiach politycznych, czy jednak lepiej, żebyśmy głośno nie mówiły tego, co myślimy, bo ciekawą sprawę zauważyłam na przykładzie historii, którą Wam zaraz omówię, mianowicie moim zdaniem rynek zaczyna się totalnie zmieniać i uważam, że bardzo dobrze. Kochani, zacznijmy od tego, co w zasadzie się wydarzyło. Wczoraj w sieci zaczął latać filmik, który dość szybko stał się no taki w miarę viralowy. On się najpierw, z tego co zrozumiałam, pojawił na Twitterze i był to film, na którym możemy zobaczyć Samuelę Górską, czyli byłą uczestniczkę Top Model z czwartego sezonu, z tego co udało mi się doszukać. Ja Wam powiem szczerze, że nie pamiętam kompletnie Samueli. Dziewczyna tuż przed wejściem do domu zrezygnowała z powodów zdrowotnych. Znowu, tak jak Wam mówię, nie pamiętam dokładnie szczegółów, ale była na pewno na bootcampie. Przez jakiś czas dziewczyna pokazywała się również na ściankach, chodziła na imprezy branżowe, to wszystko w związku z jej byłym chłopakiem. Wydaje mi się to takie być nieodpowiednie, żeby mówić, kto to był. A zwłaszcza, że ta sprawa jest dosyć nieprzyjemna. Potem pokazywała się z kilkoma innymi celebrytami, już nie w takich relacjach romantycznych, natomiast działała w show biznesie, wystąpiła w Top Model. Chciałam Wam dać taki pewnego rodzaju background. Moim zdaniem niesamowicie piękna dziewczyna i widać po jej Instagramie, że dużo, dużo, dużo pracowała. I nie bez przyczyny używam tutaj czasu przeszłego, bo to ma spore znaczenie akurat w tej sprawie. No i wczoraj właśnie pojawił się filmik, na którym widać Samuelę Górską na zjeździe, na takim wakacyjnym zjeździe fanów Konfederacji. Każda partia polityczna organizuje tego typu spędy, więc normalna sprawa. No, normalnie było, dopóki Konfederacja nie wrzuciła filmiku, na którym możemy dowiedzieć się, dlaczego Samuela głosuje na Konfederację. Nie wrzucę Wam niestety całego filmu, dlatego że już sporo osób, które udostępniały ten film, mają problemy. Między innymi Maffashion dostała takiego shadow bana, że nie da się jej wyszukać teraz, jej konta na Instagramie nie da się wyszukać przez Instagram. Sprawdzałam, rzeczywiście nie pojawia się. Można do niej dotrzeć jedynie po tagach albo po odpowiednich hashtagach.
Nie wiadomo na pewno, czy to akurat po tej sytuacji, ale po tej sytuacji ludzie zaczęli zauważać problemy z wyszukiwaniem, więc wychodzi na to, że chyba tak, ale to są przypuszczenia. Ja Wam puszczę prawie całą wypowiedź bez końcówki. Końcówkę postaram się Wam po prostu powiedzieć, ale jeżeli chce, chcecie zobaczyć cały film, to wrzucam Wam oczywiście link w opisie. Wybaczcie, ale nie chciałabym, żeby mój kanał dostał jakieś restrykcje albo żeby... Um, nie chciałabym mieć po prostu z tego powodu żadnych problemów.
Pytanie, dlaczego popieram Konfederację? Popieram dlatego, że przede wszystkim jestem totalnie przeciwka, przeciwko socjalizmowi. Ja nie życzę sobie, by z moich wypracowanych pieniędzy ktoś mi to zabierał i dawał tym, którzy nie radzą sobie albo nie chce im się po prostu. Jestem przeciwko
Także kochani, zachęcam do robienia sobie zdjęć. Karolina, nasza prezenterka.
bandzie czworga, która od, od upadku komuny i dłużej rządzi w Polsce.
We wianuszku na głowie robi zdjęcia Polaroidem, także zachęcam do robienia zdjęć, oczywiście oznaczonych hashtagiem wakacje z Konfederacją, a następnie będzie losowanie wyjazdu do Sejmu, także
Są to ludzie skorumpowani, niekompetentni, obrzydliwi i są to czorty. <laughs> Konfederacja to jest drużyna mega młodych, sympatycznych facetów, nie tylko facetów, bo są też świetne babki z wielkim entuzjazmem, z pomysłem na Polskę, świetnym pomysłem na gospodarkę, na życie społeczne, bo ja nie chcę też
szukajcie Karoliny.
Ten fragment, który Wam pokazałam, to są po prostu polityczne przekonania Samueli. Można się z nimi zgadzać, można się z nimi nie zgadzać. Natomiast to nie byłoby aż takie kontrowersyjne w mojej opinii. Natomiast później pojawia się tekst. Bo ja nie chcę też żydostwa, nie chcę L G B T, nie chcę wielu rzeczy, które obecnie są. Tylko Konfederacja, mam wrażenie, zapewnia taką normalność. Nie będę się tutaj chyba rozwodzić nad tym, jak bardzo krzywdzące są te słowa i jak bardzo ja sama nie jestem w stanie zrozumieć, jak można powiedzieć, że nie chce się w Polsce ludzi pochodzenia żydowskiego, albo jak bardzo się nie chce L G B T. Jak można coś takiego wypowiedzieć? Nie mam zielonego pojęcia, dlatego że ja sama oceniam ludzi nie ze względu na to, skąd pochodzą, czy e, kogo kochają, czy jak się identyfikują, tylko oceniam na podstawie tego, jak traktują mnie, jak traktują innych ludzi, jak traktują zwierzęta. Mam zupełnie inne wyznaczniki, naprawdę <laughs> mam to kompletnie gdzieś. A kto skąd pochodzi i z kim się umawia na randki. I wydaje mi się, że to również nie powinno obchodzić nikogo innego. No i reakcja była natychmiastowa, bo bardzo dużo osób zaczęło udostępniać ten filmik. I tak jak Wam mówiłam, Samuela pracowała <laughs> jako modelka. Znowu, czas przeszły, dlatego że ludzie bardzo szybko zaczęli odzywać się do marek, które reklamowała Samuela. No i odzew był bardzo szybki. Większość marek od razu, od razu zaczęła wrzucać oświadczenia. Pozwólcie, że ja Wam kilka z tych oświadczeń przeczytam. Chcieliśmy poinformować, że nie utożsamiamy się z poglądami pani Samueli Górskiej. Jesteśmy marką, która wspiera i akceptuje różnorodność. RecaWear szanuje każdego człowieka. Jesteśmy dla wszystkich. Zdjęcia zostały usunięte z naszego profilu. Nie wyobrażamy sobie dalszej współpracy.
Kolejna firma. Kochane, kochani, z dużym smutkiem i niedowierzaniem wysłuchałyśmy wypowiedzi jednej z naszych modelek, Samueli Górskiej. Oczywistym jest dla nas, że wypowiedzi Samueli zamykają jej drogę do jakiejkolwiek dalszej współpracy z naszą marką. Jesteśmy marką dla wszystkich i chcemy, by każdy czuł się u nas dobrze, bez względu na, co, na to, w co wierzymy, w co wierzy lub kogo kocha. Pokazywałyśmy to nieraz i nic się w tej kwestii nie zmieniło. Dziewczyny z White Rabbit. Kolejna firma. Musk. Jesteśmy totalnie dalecy od poglądów politycznych i życiowych modelki występującej w naszej pierwszej kampanii w lutym tego roku. W tym czasie nikt z nas nie miał pojęcia o poglądach modelki. Absolutnie nie popieramy takich poglądów. Wręcz przeciwnie. Poza tym prosimy nie komentować zdjęć i nie hejtować. Hejt jest zły i żadna z marek współpracujących z Samuelą nie zasługuje na niego. Szanujmy się, pięknego dnia. Zaraz Wam przytoczę jeszcze kilka innych oświadczeń, ale tutaj już wydaje mi się, że warto jest wtrącić jedną rzecz. Słuchajcie, rzeczywiście tak jest, że standardowo, kiedy zatrudnia się modelki, które nie są celebrytkami, które nie są osobami publicznymi, to my przychodzimy na casting i jesteśmy wybierane ze względu na nasz wygląd, albo ze względu na to, jaki mamy catwalk, albo ze względu na to, jak potrafimy pozować. Z nami nie przeprowadza się jakichś intelektualnych rozmów, nie rozmawia się o sensie życia, no chyba że to będzie jakiś naprawdę wyjątek od reguły. Ale klienci zazwyczaj nie są zainteresowani naszym charakterem, naszymi poglądami publi- politycznymi. Dlatego ja również e, chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli jesteście aktywnymi e, osobami aktywnie działającymi w sieci, zostawiającymi komentarze, to pamiętajcie o tym, że marki zatrudniając niektóre osoby nie muszą wiedzieć, jakie ta osoba ma poglądy polityczne. To jest tak samo jak zatrudniacie informatyka i najważniejsze jest to, żeby ta osoba wykonała swoją pracę. Natomiast tutaj rzeczywiście już zaczyna się trochę zmieniać to, w jaki sposób postrzegane są modelki przez social media. Zaraz zresztą o tym troszeczkę więcej opowiem. Natomiast rzeczywiście, jeżeli zobaczycie, że jest jakaś marka, w której pracowała Samuela Górska, to nie zostawiajcie im jakichś komentarzy, gdzie im ciśniecie pod zdjęciami, dlatego że marki są teraz postawione w bardzo trudnej sytuacji. Część z marek zdecydowała się usunąć wszystkie zdjęcia, na których jest wizerunek Samueli, natomiast część marek nie. I ja jestem w stanie zrozumieć te marki. I tutaj mam na myśli te marki, które wydały oświadczenie, że się nie, identy- nie identyfikują z tymi poglądami modelki. Co oni tak naprawdę mają zrobić? Jeżeli to nie jest jakiś gigant, jeżeli to nie jest jakaś wielka marka, która może szastać pieniędzmi na lewo i prawo, organizując sesje zdjęciowe, To uwierzcie mi, że koszty zorganizowania sesji zdjęciowej i koszty w ogóle tego, żeby mieć ładne zdjęcia jako efekt końcowy, są gigantyczne, bo albo trzeba dojechać do odpowiedniej lokacji. Ja widziałam, że często zdjęcia, na których pozowała Samuela, były organizowane za granicą, gdzie trzeba kupić bilety całej ekipie, trzeba zapłacić za zakwaterowanie, albo jeżeli są na miejscu też organizowane, to często są to sesje w studiu. Wynajęcie studia fotograficznego też nie jest tanie. <clears throat> Do tego dochodzi cała ekipa, czyli fotograf, oświetleniowiec, dochodzi też wypłata modelki. Później retuszowanie zdjęć. To zazwyczaj, tym zazwyczaj zajmuje się e, fotograf, ale też nie zawsze. Do tego dochodzi makijażystka, fryzjer, stylistka. Jest tak dużo osób zaangażowanych. Czasami jest jeszcze, są jeszcze jakieś asystentki planu, czasami są jeszcze osoby, które pomagają się przebrać e, modelce czy modelkom. To są naprawdę gigantyczne koszty. I często zorganizowanie takiej sesji zdjęciowej to jest e, gigantyczny wydatek dla młodszych marek, czy dla mniejszych troszeczkę marek, które nawet dobrze sobie działa, działają, dobrze sobie radzą, ale są jednak mniejsze. Także jeżeli zobaczycie, że jakaś marka nie skasowała zdjęć, a nie zgadzacie się z poglądami Samueli, to ja Was proszę o to, żeby, żebyście po prostu zastanowili się nad tym, bo często ci ludzie sami, właściciele marek, są w nieciekawej sytuacji. Kolejne oświadczenie od Gosi Baczyńskiej. Marka Gosia Baczyńska nie współpracowała bezpośrednio z panią Samuelą Górską, występująca w charakterze modelki jednej z platform sprzedażowych, gdzie można kupić, um, gdzie można kupić również nasze produkty. Zdjęcia z tej platformy były zamieszczane na naszych profilach, lecz po skandalicznej wypowiedzi modelki zostały z nich usunięte. Pracujemy też nad usunięciem wizerunku tej modelki z naszej strony internetowej. Przede wszystkim pragniemy z całą stanowczością oznajmić, że nie popieramy wypowiedzi ani poglądów pani Samueli Górskiej, mając ogrom sympatii i poparcia dla grup wskazanych przez tę osobę. Kolejną osobą, która się wypowiedziała w tej sprawie, jest projektant Sieradzki. Chciałem tylko powiedzieć, że podejmując z kimkolwiek współpracę, nikt nie ma na dzień dobry wypisanych swoich poglądów na czole. Może i szkoda, bo cholernie ciężko i przykro słuchać, że ktoś cię nie chce w kraju, w którym żyjesz. Na swoim profilu nie mam już żadnych zdjęć z osobą, której słowa bardzo mnie dotknęły i strasznie mi przykro, że w dwudziestym pierwszym wieku w środku Europy dzieją się takie rzeczy. Do... Mm-mm. Każdy ma prawo żyć gdzie chce i jak chce, czy to gej, czy Żyd. A ja się podpisuję pod tym obiema rękoma, a jednocześnie, znając już mój punkt widzenia, nie będę więcej się na ten temat wypowiadać.
Natomiast chciałam Wam opowiedzieć, że właśnie modeling bardzo, bardzo zaczyna się zmieniać przez social media. I ja pracowałam przez wiele lat na kontraktach zagranicznych, naprawdę nikt nigdy się mnie nie spytał o moje przekonania polityczne. I zazwyczaj tak było, że modelki nikogo nie interesowało, jakby my byłyśmy anonimowe. Poza tymi modelkami, które zostały super gwiazdami oraz poza gwiazdami, które pracowały jako modelki. Ja Wam zawsze mówiłam, że jest właśnie ta różnica pomiędzy top model, a pomiędzy modelką. Modelka, nieważne kim jest, nieważne skąd pochodzi, jesteśmy anonimową, mm, jesteśmy anonimową osobą, mm, która reklamuje jakieś produkty. Dlatego też często w modelingu, zwłaszcza kiedy ja zaczynałam, to mówiono, że dobrze jest mieć taki typ urody, który można łatwo zmieniać odpowiednim makijażem, żeby być taką mm, przezroczystą, jakby taką białą kanwą, na której może wykazać się e, makijażysta, może wykazać się projektant, dobierając jakieś ubrania do naszego typu urody albo zmieniając trochę, podbijając niektórymi kolorami to, jak my wyglądamy. Natomiast e, właśnie e, duże gwiazdy, duże modelki, te takie top, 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 typu Cindy Crawford czy Naomi Campbell, to były osoby, których y, ludzie, wiedząc, że one pracują jako modelki, to były też ciekawe ich. Takiej zwykłej modelki, która zarabia, która dobrze pracuje, która robi fashion weeki. Nikt nie obcho- nikogo nie obchodziły takie dziewczyny. A teraz okazuje się, ja Wam od razu powiem, że Samuela nie ma takiego dużego followingu, bo ona ma dwadzieścia siedem tysięcy obserwacji. Znaczy to i tak jest dużo osób, które ją śledzą, oczywiście, ale porównując do takich bardzo e, prężnie działających profili na kanałach społecznościowych, to to jest trochę słabszy wynik. Natomiast to już jest wynik na tyle duży, że można zobaczyć, że ludzie interesują się tym, co ona ma do powiedzenia i w związku z tym, dzięki social mediom, e, nawet taka anonimowa modelka przestaje być już anonimowa. I wydaje mi się, że social media mogą być taką fajną furtką do tego, żeby działać, ja mówię oczywiście z perspektywy modelki, żeby działać i żeby też jednak pokazywać siebie, żeby pokazać bardziej swój charakter, żeby pokazać bardziej swoją charyzmę. To jest tak, że to zupełnie wywraca modeling do góry nogami. Jak dużo osób zaistniało na social mediach dzięki swojemu charakterowi, niekoniecznie pięknym zdjęciom. Nie mam tutaj na myśli, że ktoś jest brzydki, tylko niekoniecznie pięknym zdjęciom, ale dzięki charyzmom, e, dzięki charyzmie, <laughs> przepraszam. Tak samo teraz, kiedy chodzi się na castingi w niektórych państwach, już coraz więcej tych państw jest, to klienci pytają o to, ile się ma obserwacji na Instagramie. Więc to jest też bardzo istotne. I zobaczcie, teraz możecie zobaczyć, jak duży wpływ to, kim jest modelka, ma na daną e, markę. To znaczy, jeżeli modelka wyraża jakieś, no moim zdaniem, nienawistne poglądy, to marka na tym traci. Więc marki, wydaje mi się, że po tej aferze, właśnie, zobaczcie, jak to dużo może zmienić. Być może po tej aferze marki będą sprawdzały jednak te profile społecznościowe, ponieważ obecnie modelka to jest nie tylko modelka w momencie, kiedy ma założony Instagram i w momencie, kiedy prężnie tam działa, prężnie wrzuca swoje myśli. Podsumowując, moim zdaniem teraz dzięki temu, że działają social media, dzięki temu, że możemy wyrażać swoje myśli, dzięki temu, że jest coś takiego jak ta obserwacja, jest ten following cały, to do modelingu dodaje się charakter, dodaje się dusza i modelki zaczynają być takimi osobami z krwi i kości, a nie tak jak wcześniej, tylko po prostu ładną buzią i ładnym ciałem, na którym dobrze wyglądają ubrania. Kolejną sprawą jeszcze, którą chciałam Wam poruszyć, jest taka moim zdaniem no hipokryzja i to ostra hipokryzja ze strony Samueli. Chodzi tutaj o to, że no chyba nie jest to żadną tajemnicą, że bardzo dużo osób pracujących w branży modelingowej, czy w branży fashion, czy w branży artystycznej, to są osoby, które identyfikują się jako społeczność L G B T. Nie jest to żadnym zaskoczeniem, prawda? Ja pracując przez ponad dziesięć lat na kontraktach zagranicznych, sama wiele razy spotkałam się z osobami homoseksualnymi, czy w ogóle z osobami należącymi do społeczności L G B T. Te osoby całe szczęście nie musiały się wstydzić, można było normalnie porozmawiać. Kiedy ja opowiadałam o swoich randkach, to te osoby opowiadały o swoich randkach. Bardzo naturalna rozmowa, a, która bynajmniej nie wywoływała we mnie żadnego dyskomfortu. I mówię tutaj i o projektantach, i o makijażystach, i o fryzjerach. Oczywiście nie wszystkich, no bo wiadomo, że każdy człowiek jest zupełnie inny. Ale nie wyobrażam sobie być osobą, która nie chce L G B T w swoim kraju, a potem idzie na sesję i normalnie rozmawia z makijażystą, który być może jest gejem, um, a na koniec jeszcze bierze zapłatę od projektanta za pozowanie do jego kolekcji w momencie, kiedy, um, kiedy projektant też jest osobą homoseksualną. Tego nie jestem w stanie zrozumieć i też zastanawiam się, czy ona nie, nie zdawała sobie sprawy z tego, że narobiła do własnego gniazda. I w tym momencie wygląda na to, że jest spalona. Nie wydaje mi się, żeby dużo osób po tym chciało z nią pracować, a jeżeli będą jakieś firmy, które będą z nią pracowały, to będą firmy, które najprawdopodobniej będą podzielały podobne opinie, podobny światopogląd um, co Samuela.
I właśnie, i tu już Samuela wtedy będzie zatrudniana nie ze względu na to, jak wygląda, nie ze względu na swoją twarz czy swoją sylwetkę, tylko ze względu na swoje przekonania, które moim zdaniem są bardzo skrajne i są bardzo niebezpieczne. I ja osobiście cieszę się, że tak dużo osób zaczęło o tym mówić, zaczęło udostępniać to, co się wydarzyło w ogóle w sieci. Um, I cieszę się, że marki odwracają się od pracy z takimi osobami. Jednocześnie jeszcze powiem Wam, bo to nie jest tajemnica, jeżeli ten temat Was zainteresował, to od razu do tego dojdziecie. Narzeczonym Samueli jest Rafał Torkowski z Top Model i Rafał stanął w obronie swojej narzeczonej. To oświadczenie, które wydał, jest takie... Nie chce mi się za bardzo nawet komentować tego oświadczenia, natomiast tak zwyczajnie po ludzku, jak nie jestem w stanie zrobi- zrozumieć poglądów Samueli, to jestem w stanie zrozumieć, że w jakiś sposób on chciał stanąć po stronie i w obronie swojej narzeczonej. Nie mam zielonego pojęcia, jakie on ma poglądy. W każdym razie przytoczyłam to tylko po to, żeby Wam powiedzieć, że jeżeli możecie, to naprawdę powstrzymajcie się od wysyłania tej osobie gróźb, um, życzenia śmierci. To już naprawdę jest zdecydowanie, no to idzie zdecydowanie za daleko. Tak jak ja absolutnie nie zgadzam się z opinią tej dziewczyny, bo to jest po prostu straszne, a tak nie posunęłabym się do tego, żeby życzyć jej śmierci, czy żeby grozić jej w komentarzach, czy w wiadomościach prywatnych.
Hej, tutaj ja z przyszłości. Jestem w trakcie montowania odcinka i chciałam tylko dodać, że ja rozumiem, że w wielu z Was mm, ta sytuacja wywołuje skrajne emocje. Ja tak samo byłam wściekła w, wczoraj, kiedy się o tym dowiedziałam, ale nie wysyłajcie żadnych gróźb, nie, nie, nie wiem, nie, nie, nie życzcie śmierci tej osobie, dlatego że ona już została ukarana. I właśnie o to chodzi. Wydaje mi się, że to jest najlepsze zakończenie, jakie może być. Marki i tak już nie będą chciały z nią pracować, a w momencie, kiedy nie będziecie nakręcać tych wszystkich komentarzy, to jej profil naturalną śmiercią najprawdopodobniej umrze.
No i jeszcze podsumowując, naprawdę cieszę się, że dzięki social medium modeling zyskuje charakter, że zyskuje duszę, że, że zyskuje, nie wiem, jakiś taki czynnik ludzki i że modelki to już nie będą takie anonimowe popychadła, których, o których nikt nie mówi, które nie mają prawa głosu. Także taką zmianę zauważyłam i no cóż, mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was ciekawy i mam nadzieję, że podzieliłam się z Wami ciekawymi przemyśleniami. Wielkie dzięki za to, że jesteście ze mną. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki, bye bye.
Zmontowałam już odcinek, ale chcę Wam dorzucić jeszcze coś ekstra, co moim zdaniem jest dobrym takim zakończeniem w moim mniemaniu tej całej sprawy. To jest post, który pojawił się u Michała Piróga. Teraz już go nie znajdziecie, ale w internecie <laughs> nic nie zginie. E, Michał Piróg wrzucił zdjęcie z tego, taki screen z tego filmu, gdzie Samuela się wypowiada i napisał: znam panią. Czemu, kochana, nigdy mi w twarz nie powiedziałaś, jak bardzo mnie nie chcesz w swoim ide- swojej idealnej wizji świata? No zobaczcie, czy to nie jest hipokryzja? Okazuje się, że Samuela nie stroniła i nie unikała osób, których w ogóle najchętniej nie widziałaby w swoim kraju. Więc hipokryzja level max. A teraz jeszcze wrzucam Wam filmik, który się pojawił na story Michała Piróga i jak wiecie, <laughs> ja kilkukrotnie krytykowałam zachowanie Michała Piróga w programie Top Model. To mogło być wyreżyserowane, to mogło być odpowiednio zmontowane, to jednak nie zmienia tego, że zgadzam się. Zgadzam się z tym, co powiedział i też wydaje mi się, że pomimo złości, pomimo negatywnych emocji, jakie możemy odczuwać, to warto jest zachować spokój i powstrzymać się przed takimi zachowaniami, jakich może nam być później wstyd. Także jeszcze raz wielkie dzięki.
Moi drodzy, wiem, że dzisiaj... E... Zresztą sam zamieściłem zdjęcie dziewczyny, która wypowiadała się mm, na zjeździe Konfederacji e, na temat tego, co jej przeszkadza i tak dalej. I jest to wypowiedź skandaliczna, e, aczkolwiek wiem, że ktoś tak może myśleć. E, I wiem, że wiele osób może być zbulwersowanych, zwłaszcza że jest to osoba, która faktycznie gdzieś tam pracuje dla brandów, dla firm, które e, w swoim D N A jak gdyby mają co innego wpisane. Natomiast prośba jest następująca. Nieważne, co myślimy, nieważne, jakie słowa wypowiemy, nie powinno to powodować u nas e, reakcji, których sami byśmy nie chcieli. Więc życzenie komuś śmierci, mm, nie wyzywanie od najgorszych, to nie jest metoda. Także pozdrawiam i pamiętajcie, nie róbmy tego innym, czego byśmy nie chcieli, żeby robiono nam.